Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Turbokozak.
Szanowni Państwo, od przeszło dwunastu lat telegramy, listy,
I e-maile i...
by w Turbo Kozaków wystąpił Juan Mata, ten z Walencji, ten z Manchesteru United. Juana nie ma, ale też jest przecież zaje... No właśnie, sami Państwo widzą.
No je, jest.
Mata. Michał Matczak. Witam Cię, Michale, niezwykle serdecznie.
Siema, cześć, cześć, miło mi tu być.
Siema.
No, mi również Cię tutaj razem z Grzegorzem miło yy, gościć, to, to po pierwsze. Po drugie, chciałbym, żeby ten występ nie był pato występem, a był bardziej takim wejściem na Giewont.
Okej, okej, dobra, damy radę.
Dobrze, ładnie, ładnie powiedziałem?
Ładnie powiedziane, świeżutko jestem po wejściu, także dzisiaj się postaram powtórzyć, dam się wszystko, wiadomo. Do przodu.
Beztlenowo.
Ostrów Lubelski, klub Tajfun, L K S Tajfun.
L K S.
I kto tu gra?
Mata.
Mata. Ten lepszy niż tamten z United i z Walencji.
Wiadomo.
I ten ma e, lepszych kibiców. Panowie, proszę! No zdecydowanie lepszych Mata. Przy takim dopingu głupio by było nie trafić, prawda?
To prawda, prawda?
Powodzenia! Blisko! O! O! Ty, ale Mata, nie mówię, że tutaj mają mniejsze bramki na Tajfunie. <laughs> Michał, bo są pytania pierwsze od abonentów. Pozycja na boisku jaka?
Dziewiątka.
Dziewiątka?
To chyba widać, tak?
No, tak, tak.
Trzy razy trzy.
To dziewięć, no rzecz jasna. Ale jak on mocno uderza. Brawo! Uwaga! Michał, nie ma pierwszych punktów? Nie ma?
Ale za styl, za styl mu daj!
Michał, daję ci za styl dyszkę.
Eee.
Czas na pierwsze punkty, takie zdobyte dzięki umiejętnościom.
Legalnie.
O! Legalnie! Proszę! Proszę! Bez sztuczek! Tak jest! Poczekaj! Mata! Wpadłeś do małej? Wpadłeś do małej?
Padłem, no!
No to jest pięć punktów jeszcze.
Michał, powiedz wszystkim, kto strzela karne w klubie L K S Tajfun?
No ja strzelam. Historia jest taka, że w debiutanckim meczu w osiemdziesiątej pierwszej wszedłem na boisko i dwie minuty później już karny, nie? No i każą mi strzelać. I strzeliłem.
Naprawdę?
Naprawdę. I od tego czasu już zawsze strzelam.
Mam do ciebie prośbę, czy mógłbyś powtórzyć tamten strzał? Bo tak się składa, że Grzegorz go nie widział.
Nie? Na pewno?
Nie, na pewno nie. Widziałeś tamten strzał z osiemdziesiątej trzeciej minuty?
Tamtego nie.
Z debiutu?
Nie.
On widział inny.
Dobra.
To patrz, Grzegorz.
Mogę?
Robimy tak zwaną...
Mogę, mogę wszystkie powtórzyć, bo trzy już razy strzelałem, trzy razy trafiłem, nie?
No tak robimy. Robimy rekonstrukcję. Zobacz. Kibice gotowi? Mata, i tak to wtedy wyglądało?
Trochę inaczej, bo na drugą bramkę. Ostatnio z Lewym gadałem przed treningiem. Się go zapytałem, jak te karne strzela, nie? Bo ja próbowałem parę razy powtórzyć i mi powiedział, że źle nabieg robię, nie? Bo to trzeba podobno prawą nogą jakby, tą co strzela, jakby zrobić e, tę zbyłkę taką, nie?
Tak. No dobra, no to Mata, no to może to jest ten...
A ja lewą zawsze robię.
Może to jest ten moment.
Może to jest ten moment, żeby spróbować w sumie.
Wy o piłce rozmawiacie?
Grzegorz, to uwaga! Lustrzane odbicie i nabieg jak lewy.
Czyli ja czekam godzinkę. Oj!
Mata, no moim zdaniem to nie był ten nabieg znowu.
Źle mi doradził, wiesz? Ja to zawsze na S P D grałem, ale tutaj mnie na dziewiątkę dali dopiero.
Gdzie grałeś?
Na S P D.
A środkowy y, pomocnik defensywny.
Jak Busquets, ale nie wiem, czy jest taka pozycja na Orliku ogólnie.
Moim zdaniem tam wszyscy są y, wszystkimi. Grzegorz, proszę, coś chciałeś powiedzieć?
Tak, bo proponuję ten trzeci karny, żeby był odbiciem lustrzanym tego, co tłumaczył lewy.
Tak, czyli po swojemu po prostu. Najlepiej sobą być, nie?
Siłowo. Siłowo. Mistrz Polski dwa tysiące czterdzieści. Tu Tajfun ma, widzę, takie grube założenia.
Grube, jeszcze mamy siedemnaście lat, wychodzi z obliczeń, że co dwa sezony musimy awansować, nie?
Aha, bo ty macie wszystko tak obliczone.
Tak, tak.
Ja cię kręcę.
Ostatnio się nie udało, więc w sumie w tym sezonie musimy już, nie?
Mata, czy proponowali ci uderzenia w szaliku z karnych?
Chyba byłoby lepiej.
Nie ulega wątpliwości, że ty piłkę nożną kochasz.
Mhm. Kocham, kocham.
I to jest miłość taka od, od małego.
Od małego. Tak.
Premier League?
No, Premier League oglądałem dużo. Yy, Barcelona trochę zawsze. No ale Legia też, nie? Na Żyletę się chodziło.
Ale tam kulturalny byłeś, grzesz, grzesz.
Kulturalny, tak.
Kulturalny, grzeczny i...
Kulturalny.
Dobrze, y, ulubiony piłkarz?
Ulubiony piłkarz?
Jest taki?
Messi chyba.
Messi?
Messi bym powiedział. No jeszcze lubię bardzo Busquetsa, nie? To wcześniej mówiłem, bo tak e, styl gry, nie? Bo tak jako e, człowiek na boisku to średnio, nie? Trochę symulował, tam był niemiły dla ludzi, mało pokorny taki gość, ale jeżeli chodzi średnio, jeżeli chodzi o sam styl gry, no to, no to naprawdę idol, nie?
Tak. A takich nie lubimy. Czyli, do Maja...
Także
Czyli bilet yy, w prezencie dla Maty do Miami na Busquetsa i na Messiego.
no fajne, fajne kombo, szczerze, bo on, on, on w ten, w myśl tej dewizy właśnie nie siłą, lecz rozumem, nie? Busquets. czterdzieści trzy tempa w fifie, a ustawił się zawsze dobrze, nie? Tak coś tam ruleta, no fajne, fajna inspiracja dla mnie, nie? Bo ja też wolny jestem.
Czyli jak nie, nie, nie siłą, tylko rozumem. Czyli jak, jak my.
Tak, nie, si nie siłą, lecz rozumem, dokładnie.
Jak my. Musimy teraz troszkę wbrew naszej ulubionej zasadzie. Tutaj siła, potem rozum. Przepraszam. Tego wymaga sprzęt.
Oj, blisko bardzo.
Wow! Kolanko? A wiesz, za ile jest w tej grze kolanko?
Ile?
Razy punkty dwa.
Rodzi się pytanie, czy piłka dośrodkowana na drugi metr to nie jest piłka bramkarza?
Moja będzie.
Przy dobrym strzale Mata, to ty możesz zrobić niewiele.
Niewiele, jednak.
Niewiele.
Jednak.
O! Jezus!
Mój ziomo coś wygrał.
Na koniec bonusy dla widzów. Dobrze?
Dobra, zrobię coś pojebanego.
Przewrotki, żonglerki. Dobij! Mata, dobij! Uwaga! A Jezus Maria!
Mój ziomo coś przegrał.
dziesięć metrów! Co to jest dla ciebie? Co to jest dziesięć metrów?
No!
No, mój drogi, to podchodzi pod trzydzieści. O tym przecież mówiłem. Mata, z dwudziestoma metrami to i Busquets ma problemy.
Aj!
Mówiłem ci, mówiłem ci. Żyjesz? Ale co to za życie? Mata, a z trzydziestu metrów to i Messi. Nie przyjmuję, nie przyjmuję.
Tak bardzo się starałem.
Michałku, czy Lewy dawał jakieś wskazówki co do główek?
Nie, co do główek nie pytałem, bo raczej nie gram głową, wiesz? W ogóle mnie to nie interesuje.
A co do autów?
Yy, co do autów, w sumie nie wiem, bo ja to zawsze z nogi zaczynałem, to też nie pytałem. Nie dają mi w Tajfunie rozgrywać, bo, bo po prostu nie umiem za dobrze wyrzucać, nie? Odrywam nogi. Pomału się uczę, może za jakieś dwa sezony coś będę wrzucał, nie?
To powiem ci tak, autowego mamy dobrego, a ty im dzisiaj pokażesz, że i z główki potrafisz przypieprzyć.
Ale powiem ci, leci w dobrym kierunku.
Dobrze rzuca, dobrze.
Dziękuję.
O, wreszcie ktoś się pochwalił, Grzegorz. W dwieście dziewięćdziesiątym ósmym odcinku.
Tak się umawialiśmy, dziękuję.
Ach!
Ale, bo, bo ty gole zdobywasz po prostu.
No to jest dziewiątka, tak?
Poproszę werble! Mata, dla kibiców, dla kibiców, dla kibiców. Tylko dla kibiców i dla siebie też trochę. A może Mata chciałby przed tą konkurencją doping? Myślałem, Mata, że coś będzie o tobie, a widzę, że poszli w zespół. No dobra, zespół w zespół. O! No! Zobacz, czyli to ten doping.
No wiadomo.
Jak zrobicie mocniejszy doping, to będzie mała bramka. Dziękuję. Mata, nie mam dobrych wiadomości, nie mamy żadnych punktów za posadzenie piłki na bramce.
A siadła?
No troszkę tak.
<laughs>
Panowie na trybunach, ten strzał obejrzyjmy w ciszy. O! No Michaś! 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 Michaś. Autów nie dają, ale niech wolne dadzą.
Trener! <laughs> No, jak można było zauważyć już myślę na poprzednich też konkurencjach, no trochę u mnie słabo, nie? Z równowagą i tak dalej. E, trochę się bałem tej konkurencji. E, pytanie, czy mogę w szaliku zrobić na oczach to.
Aż tak?
Może mi lepiej pójdzie, bo z karnymi tak było, nie?
A przynajmniej nie będziesz tego widział.
Znaczy ja ci powiem, ja ci powiem, Michał, szczerze, że wolałbym nie, ponieważ z tego, co się dowiedziałem, Tajfun nie przyprowadził na plan miski.
A, w ten sposób, okej.
Tak, więc po prostu dwadzieścia, proszę, a my razem odliczymy pierwsze trzy. Gotowi? No to proszę! Jeden, dwa, co to jest za technika? Trzy.
Coraz szerszym łukiem to robi.
Spokojnie. Dobrze, osiem. Piłka w tej konkurencji nie jest ważna. Dziewięć.
Mata dziewiętnaście i ostatni dwudziesty, ruszaj! Pazernie ruszaj! Nie tu! Tam jest piłka! Tam! Skalibrował się! Mata pazernie! Tak jest!
Mata, mato!
Mata to ma! Czy ty wiesz, że to był twój najlepszy strzał z karnych dzisiaj? Mata, tak sobie myślę, że tu nic nie było o twojej lewej nodze dzisiaj.
Nie było, no.
No to może będzie, to może byś pokazał lewą, co?
Co teraz wybieram?
No właśnie, co wybierasz? Finalizacja. Na pewno?
Na pewno.
Mata, słyszałem, że lewa noga słaba, ale nabiera mocy w płetwie. Co ty robisz?
Skokowy poprawiam, wiesz?
A, okej. Gotowy?
Gotowy.
Gotowy skokowy? Poszedł! Uwaga! Uwaga! Dobi! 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 Brawo! Mata, to już ta sztuczka, na którą wszyscy czekali cały program.
Tak jest.
Michał, ja chciałem od razu przeprosić za człowieka, który rysował koło. Było jakieś takie nie za duże po pierwsze i, i, i po drugie widzę, że ta droga będzie dla ciebie cięższa ni, niż powinna być. No ale to jakby...
Spoko, akurat ja dzisiaj rysowałem, bo mnie wylosowali, nie? Przed meczem jutrzejszym, ale nie ma sprawy.
A, a to, to przepraszam za gwiżdże.
Nie mogę się obrócić.
Jesteś! No Michał! No Michał! Prawdziwego mężczyznę nie poznajesz po tym, jak zaczyna, ale jak kończy. Ja ci powiem, Michał, że mi się podobało. Bardzo mi się podobało. A ja tu jakby mam y, y, naj, najważniejszy głos.
Myślałem, że Gabor.
Krążą takie plotki na mieście,
Yy, nie wiem, w sumie gdzieś mi się tam obiło, no, uszy.
że ono decyduje o wszystkim. Ja cię kręcę, to chciałem jakieś, jakieś sprostowanie, wiesz, bo on też jest ważny, ale jakby, no jakby, no... To tak jakby u ciebie, no nie wiem, producent był ważniejszy niż śpiewający, no tak nie do końca, nie?
Zależy. Na przykład z tego miasta pochodzi mój producent i przyjechałem tu, żeby grać w piłkę w jego hometown drużynie, tak.
W rodzinnym mieście, w rodzinnym mieście. I ja to, ja to Mata szanuję.
Więc zależy, nie?
I ja też na ten odcinek mogę dać Gaborowi pierwszeństwo. Niech rządzi.
Zajebiście.
Teraz zemdleją wszystkie kobiety na świecie, ponieważ Michał da mi w prezencie coś dla Państwa. To dla ludzi. Ta zużyta taka z podpisem ze wszystkim. Dla ludzi.
Dla ludzi, serduszko. Tu, tu. Tu też, to samo.
Tu też wszystko jest jakby... To wszystko tu masz jakby. Tak. trzydzieści trzy, no mata.
Dwie trójki.
Bo myślę, że bardzo tak dobrze się prezentujesz jakby.
Dziękuję, dziękuję.
To jest takie koncertowe jakby też wyjście, bo wszystko jest mikrofon, jest tacy, prawda, jakby.
No ja zazwyczaj tak gram koncerty, nawet mam taki pas y, podobny, tylko że mniej beżowy, taki bardziej, no inne kolory ma, nie?
Tak? Czyli to jest, czyli to jest też jakby taka lekka wrzutka dla naszego dźwiękowca, żeby też nie miał beżowego pasa, tylko inny kolor jakby.
Zależy jaki tam. No mógłby sobie kupić taki szura, szczerze, taki z tą, z taką kieszonką tutaj na ten, na bodypacka, nie? Ale to też spoko, to chyba inna trochę funkcja, taka przypinająca, nie?
Taka y, mniejszy brzuch, bo nie wiem, czy wiesz, że jakby... Żeby ci nie było źle, ja, ja, ja też taki mam wyszczuplający jakby.
O, zajebiście, zajebiście.
Mimo że, mimo że mój nie wyszczupla tak dobrze jak twój.
W sumie ta. Szczerze chciałem pobić po prostu tego, polskiego Messiego, nie? Ale no...
Mm.
Przez to trochę byłem smutny, chociaż nie wiem, bo chyba to była inna w ogóle... Inne były konkurencje i tak dalej, też jakiś stary sezon, nie?
Tak, tak, jakieś tam były telewizory takie, wiesz, to, to jakby... Nie, nie, nie.
A dużo tutaj u was gra amatorów futbolu jeszcze, czy raczej profesjonaliści?
Powiem ci szczerze, że tak mieszamy. Są też y, amatorzy, chociaż...
Dla, kole dla kolegi pytam, nie? Bo ja, ja pro, nie?
No, no to <laughs> bardzo dobre pytanie, bardzo dobre pytanie. Szanowni Państwo, Mata. Michał Matczak wystąpił w Turbo Kozaku.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Jak Państwo widzą, są y, ludzie przystojni i mniej przystojni.
Turbokozak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.